Punkt widzenia, kiedy po raz pierwszy używam Vima. Escape, spacja, Enter. Myszka. Jak stąd się wychodzi? No, wyjście z Vima nie jest łatwe, przyznam się szczerze, że z głowy nie pamiętam. Wydaje mi się, że to było dwukropek C albo dwukropek Q, ale mówię z głowy, więc pewno mogę się mylić. A w dzisiejszym odcinku podstawy E S sześć. Ups! Zaczynamy. Dzisiaj jest, w sensie, od, to jest odcinek na trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Spróbujemy przez najbliższe parę dni mówić e, daty, kiedy odcinek powinien być wyemitowany. E, Padła jakaś taka propozycja, ciągle zapominam przeprowadzić ten eksperyment, robimy to teraz. E, Wczorajszy odcinek, drugi, drugi, drugi dwa tysiące dwudziestego drugiego, pojawił się z opóźnieniem. Co się stało? Wredota rzeczy martwych. Nagrałem odcinek o w miarę sensownej porze i wrzuciłem go do uploadu. Niestety zawiesiła mi się przeglądarka i po prostu rano, jak wyjechałem, no nie sprawdzałem tego odcinka. Żeby było śmieszniej, dzisiejszy dzień, w sensie wczorajszy dzień, z waszej perspektywy, spędziłem w podróży, bo niestety jechałem zrobić zęby. Mój, mój tak, weterynarz, mój dentysta jest w Bolesławcu i to jest obecne miejsce, skąd jestem, około sto dziesięć kilometrów drogi. Warunki na drodze były tragiczne, widziałem sporo wypadków, wyjechałem z trzy godziny, no trzy godziny wcześniej, przesadzam. Droga powinna mi zająć dwie godziny, wyjechałem godzinę wcześniej, bo myślałem, że i tak z zapasem zdążę, ledwo co zdążyłem. No i przez to wszystko też o tym moja asystentka nie wiedziała i jak mi komunikowała, że po prostu jest problem z tym odcinkiem, to komunikowała mi po prostu na medium, na Discordzie, gdzie się z reguły komunikujemy. Niestety, patrząc przez to, że jak wjeżdżałem, nic, no po prostu tego Discorda nie sprawdzałem. Więc stąd to opóźnienie, po prostu zwykłe rozjechanie. Myślę, że żeby się na tym zabezpieczyć, chyba napiszę krótki program, który około północy by się odprawdza, odpalał, sprawdzać, sprawdzając gdzie w dni tygodnia powszechnego, czy odcinek na pewno wyszedł, czy jest wrzucony na YouTube'a. Nie wiem jeszcze, jak to zrobić, muszę popatrzeć, muszę wymyślić, jakby to sprawić, żeby to działało, ale chyba tak zrobimy. Okej, długo gadam i tracimy trochę czasu, więc jeszcze raz sorry za opóźnienia. Informacja była na Facebooku, myślę, że na przyszłość popatrzymy, żeby może poszło na większej ilości mediów, ale anyway, zaczynamy. Nasz pierwszy materiał na dzisiaj jest podstawy E S sześć. E S sześć to jest yy, forma no, zasad do JavaScriptu. Ogólnie to się nazywa E C M S Script. Yy, I to jest jego szósta iteracja. Jest także właśnie znany jako C M S Script dwa tysiące piętnaście. To jest w dużym skrócie zbiór zasad i pewnych funkcjonalności, które są w języku. E, trochę upraszczam sprawę, ale on ma dużo właśnie takich fajnych rzeczy, których robi korzystanie z JavaScripta o wiele bardziej przyjemne. I celem tego artykułu jest wprowadzenie w tej funkcjonalności. Tak naprawdę, jeśli korzystacie z JavaScripta, no raczej się niczego nowego tutaj nie dowiecie w tym artykule, bo raczej większość materiału o tym mówi. Natomiast jeśli na przykład jesteście automatykami, którzy pracują głównie z Cypressem i używają go bardziej jako narzędzia i nie wchodzą w podstawy JavaScriptu, to jest dobry materiał na uzupełnienie braków waszej wiedzy. Bo autor przechodzi między innymi w wyjaśnienie, co to jest let const i czym się różni od vara. Wyjaśnia, jak działają arrow functions, czyli chyba to się poprawnie nazywa lambdami, ale nie łapcie mnie za słowo. Jak działają literały, wyjaśnia wielolinijkowe stringi i tak dalej. Nic, bez czego nie dałoby radę żyć, ale umie- świadomość, jak to działa, jak z tego korzystać, naprawdę się może przydać, zwłaszcza osobom na początku swojej drogi. Pod tym względem artykuł jest spoko. Nasz drugi artykuł jest, przyznam się szczerze, nazwa mnie zmyliła. To jest Oops Write-Up. Przepraszam, muszę się napić. Jak dzisiaj, jak widzicie, dzisiaj w ITea Morning pijemy I T sok pomarańczowy. Um, dlaczego? Um, przyznam się szczerze, um, mam jakieś po prostu taką ochotę, żeby trochę soku pomarańczowego sobie popić. Będzie dzisiaj w następnych odcinkach, bo dzisiaj nagrywam odcinki z parodniowym wyprzedzeniem. Anyway, y, ja się na początku dałem trochę y, zaskoczyć temu artykułowi, bo jakoś myślałem, że on będzie o Object Oriented Programming. Y, jakoś się tak przyzwyczaiłem, że O O już traktuję jako Object Oriented i tak gdzieś w połowie artykułu, bo nie kumałem, o co chodzi, skumałem się, że to jest ups. Czyli po prostu upsi, ups, coś złego się stało. I mniej więcej o to chodzi. Upsi, porozmawiamy sobie trochę więcej na filozofii upsi jutro, ale to jest w dużym, w dużym uproszczeniu forma postmortem, jak do tego podchodzi Netflix. I tutaj prezentuje, jak wygląda ich struktura. No i po prostu, że jest to takie, powiedzmy, bardzo dobra rzecz do robienia jakichś podsumowań postmortem. Jeśli nie macie własnej struktury i chcecie od czego zacząć, to ta struktura jest dość dobra. E, wiadomo, zaczyna od tytułu, który ma standard, że mają ups i N N N. E, przyznam się szczerze, zajęło mi chwilę skapnąć się, że chodzi, że to jest po prostu numer. E, jak widzicie, mają... E, nie kierowałbym się tym, bo mi się wydaje, że mają po prostu numery zaczynające od razu trzycyfrowe, czy zaczynają od zero zero jeden i tak dalej. Wydaje mi się, że to po prostu nie ma znaczenia, tylko pokazanie, że to jest numer.
I po prostu tytuł, który jest dość znaczący. Trochę mi to przypomina bug report, test case, gdzie tytuł wszędzie jest znaczący. Później mamy executive summary, czyli tak naprawdę ja bym powiedział w trzystu znakach, tutaj jest trochę więcej, ale ja bym powiedział, że w trzystu znakach byłoby dobrą opcją, zawarte wyjaśnienie, o co w tym chodziło. Takie naprawdę key point, takie podsumowanie dla osób, które nie mają czasu. I dalej już wchodzimy w takie już bardziej, bardziej podstawowe rzeczy, czyli background, co się wydarzyło, jak doszło do sytuacji. Później już wchodzimy w takie bardziej szczegółowe, czyli prolog, co było właśnie takim triggerem, czyli co było tym punktem zapalnym, jakie są tego konsekwencje, epilog i na szczęście kto brał w tym i dalej kto w tym brał udział, jak to można zmitygować, jakie są ryzyka i tak dalej. Jest to bardzo fajna struktura, której jeśli nie macie własnego szablonu, nie wiecie, jak zacząć, wydaje mi się, że jest to dobrym punktem wyjścia. E, zwłaszcza, że warto patrzeć, jak to robią więksi. Netflix jest duży, e, ma bardzo dobre podejście do dzielenia się wiedzą, więc myślę, że warto się tym zainteresować. No i to wszystko na dzisiaj. Co się wydarzyło dzisiaj? Trochę opowiadam, co się u mnie działo. Zapoznaliśmy się z podstawami E S Scripta, tak jak mówię, mogą być bardzo przydatne dla testerów, którzy wchodzą w JavaScripta. Frontendowi deweloperzy raczej już większość tych rzeczy znają, ale odświeżenie podstaw czasami się przydaje. Naszym drugim artykułem było po prostu szablon do postmortem, a jak dokładnie mówi, a nazwa to autor, Oopsies. No i to wszystko na dzisiaj i do usłyszenia jutro. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i tak dalej.